Feederland.pl. Wyspecjalizowany sklep z asortymentem feeder i method feeder.
Dobra, słuchajcie, witam was wszystkich serdecznie. Bardzo się cieszę, jesteśmy w komplecie. Wszyscy co zaawansowali są. Na początek tak części oficjalne to chcieliśmy bardzo podziękować okręgowi Tarnobrzeg za udostępnienie fajnego łowiska.
Zdjęcia dla relacji, nie?
Mamy sędziów z okręgu, którzy nas dzisiaj będą tutaj wspierać, będą was pilnować, żebyście boleni znowu nie wkładali do siatek.
I sumów.
Tak. Także to najpierw podziękujemy, tak jak mówię, okręgowi. Mamy też, chcieliśmy podziękować naszym sponsorom, którzy nas wsparli dzisiaj na ten finał, firmie Mikado. I tu jest ważna informacja, po zawodach dla każdego zawodnika jest nagroda od sponsora, także prosimy zostać do końca.
Pakiecik do odbioru, każdy sobie podejdzie, odbierze.
Tak.
I jeszcze na koniec mamy drobnostki tam do losowania.
Tak. Będą oczywiście nagrodzone pierwsze 3 miejsca z każdego sektora. Będzie także, będą nagrody do losowania, nagrody od sponsora. Teraz możecie się poczęstować od naszego kolejnego sponsora, Grafa.
Ale to przy losowaniu. Każdy z Was podejdzie, napój Grafa też jest tutaj.
Tak, firma Grafu fundowała nam kawkę taką.
Też zasponsorowany.
No i co? Losujemy.
Losowanie, o chwilę, losowanie.
A,
Losowanie będzie wyglądało tak, że podchodzicie sobie, tutaj w wiaderku są ręczniczki, jako
po 20, 3 sektory 20-osobowe.
w krążkach od Mikado, od sponsora są ręczniki, wkładacie rękę w wiaderko, wyjmujecie, ręcznik jest dla was, nie?
Tak.
I tam jest numerek, pokazujecie numer, my sobie zapisujemy. Pytania jakieś?
Czasy jeszcze podam. 9:20 nęcimy, 9:30 łowimy. I 5 godzin, czyli 14:30 koniec.
14:30 koniec.
I na jedną wędkę łapiemy.
Na jedno. <laughs> No i teraz co do dalszych regulaminowych poproszę sędziego, żeby zabrał głos.
Koledzy, witam Was serdecznie. Łowimy według rozporządzenia ministra, czyli leszcz, amur, karp bez wymiaru, okoń 18 cm. Resztę ryb, jak wiecie, szana, certa idzie do wody z powrotem, świnka, bo jest okres ochrony.
Okonie 18?
18, tak. I nie mylić, bo są i sapy, a sap ma wymiar. 25 cm. A jest podobny bardzo do leszcza.
Jeszcze raz.
I rozpiór, tak.
To jak będziecie mieli wątpliwość, to wrzućcie do siatki, a na koniec spytacie sędziego, powiecie.
Tylko właśnie, bo to jest taka informacja, jak macie wątpliwość i wrzucicie rybę do siatki, to zanim sędzia ją zważy, musisz sędziemu zgłosić, że masz taką rybę.
16, od numeru 16.
I jesteśmy tutaj dzisiaj dzień finałowy. Ja mam tylko dwie ryby, jedno jodze i jedno karasz. Lesisz nie kręcisz, ale tutaj obok mnie Kamil mecz prolowić dużo klena. Sporadycznie tam są klena, ale chyba dzisiaj dużo leś nie będę.
Witam Was. Połaniec uczy pokory. Wczoraj leszcze współpracowały. Taktyka dzisiaj przyjęta na leszcze, a tutaj leszczy nie ma. Niestety. <clears throat> Ale leszcze nigdzie nie biorą podobno. Kanał praktycznie stoi. Pogoda jak na wiosnę. No wszystko ładnie, pięknie, tylko z rybami trudno bardzo. Mam tam jakieś kleniki, parę, mam jakiegoś tam małego leszczyczka, ale tych leszczy, po które tutaj przyjeżdżamy, dzisiaj nie ma. Wczoraj brały, najadły się i tyle. I nic się nie dzieje. Zawody jeszcze zostały 2 godziny. Przyjechał komplet osób. No wszystko jest fajnie, tylko szkoda, że te ryby dzisiaj nie chcą z nami współpracować. To jedyny mankament dzisiaj tych zawodów.
Cześć, mamy ostatnie półtorej godzinki finału Zimowej Ligi Feederland na kanale w Połańcu. No z rybami jest bardzo ciężko. Ja mam w siatce chyba dwa leszczyki po 100 gram, dwa krąpiki, jeden może niewiele większy i jeszcze dwa malutkie leszczyki poniżej 100 gram. Myślałem, że będą leszcze. Wczoraj jakieś pojedyncze leszcze się trafiały. Podałem sporo towaru, czekałem pierwsze 3 godziny praktycznie, czekałem, czekałem, że te leszcze się pojawią, ale no niestety dzisiaj ich nie ma. W mojej strefie też słabiutko jest z kleniami. Złowiłem, nie wiem, z 5-6 niewymiarowych cert, żadnego klenia, więc też nie forsuję jakoś tego łowienia kleni jakiegoś robakowego, bo no, żeby tych cert nie łowić, to teraz próbuję te krąpiki odławiać. Złowiłem dwa i teraz znowu jest przerwa, więc zobaczymy. No, słyszałem, że tam parę osób dostaje jakieś fajne rybki, ale to są pojedyncze osoby i mamy, o, i spadła rybka, niestety. No i tak, zobaczymy, może jeszcze w te półtorej godzinki coś się uda dołowić, złowić, może jakiegoś bonusika jakimś przypadkiem. Póki co jest słabiutko.
Na pewno wam się przyda, bo takie rzeczy używacie. No, na pewno ci się przyda.
Dobra, słuchajcie panowie, udało się zakończyć tą nierówną walkę dzisiejszą. Było bardzo trudno. Leszcze nas zrobiły w dudka. Nie chciały z nami współpracować, ale są tacy, co sobie poradzili. Także najlepszym zdecydowanie pierwsze miejsce w dniu dzisiejszym, a zarazem zwycięstwa Zimowej Ligi Feederowej, Paweł Sikora, 12 840 punktów.
Brawo!
Zapraszamy tutaj. Zapraszamy od razu może.
Gratulacje. Gratulacje.
Gratulacje.
Mamy dla ciebie pucharek, złożysz.
Tak. Drugie miejsce w dniu dzisiejszym, a zarazem wicemistrz Zimowej Ligi Feederowej z wynikiem 9080 punktów Kamil Kulikowski. Trzecie miejsce, też jedynka sektorowa z wynikiem 5965 punktów Andrzej Suprewicz.
Brawo!
Teraz najlepsza dwójka sektorowa. Andrzej Łączak 7510.
Brawo!
Gratulacje.
Gratulacje. Proszę.
Kolejna dwójka. Dawid Maruszak 5540. I ostatnia dwójeczka Maciej Ozdoba 3160.
Jako jedyny wyłuskał dużego leszcza.
O, gratulacje.
Jednak był.
Jeden był. Teraz trójeczki sektorowe. Najlepsza trójeczka sektorowa, wynik 7080 punktów, Piotr Buczek. To wczorajsze ustalanie taktyki, wiesz.
Tak, wieczorne. Najlepiej.
Kolejna trójeczka z wynikiem 4495 punktów, Szczepan Czarnecki. I ostatnia trójeczka, zarazem dziewiąte miejsce, Maciej Szabłowski, 3080 punktów. Gratulacje. Krzysztof Borkowski.
5!
Kamil!
Kamil Kulikowski. To... Dobra, dawaj, dawaj.
Co jedziemy dzisiaj?
Chyba żebyś Januszowi oddał, to wiem. <laughs>
30! 30! O, kolega zapomniał. <laughs> Dziękuję bardzo. Jakie stanowisko.
10!
O!
O! Gratulacje. Dzięki. Parknęło się. 17! Proszę.
I jeszcze jedno, tak?
Nie.
I to wszystko, tak?
To już dla Kamilka, wiesz? To dla Kamila.
Dobra. No to dziękujemy bardzo. Zapraszamy na kolejne edycje, które jeszcze powstaną. I tyle. Dzięki.
Dzięki, do widzenia.
Dzięki! Dziękujemy.
Hasta la vista.
Baby.
Oh yeah.
Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!